Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was dość dziwny haul, dziwny w kontekście zestawienia rzeczy, które kupiłam, bo będą tutaj i kosmetyki, i bardzo tanie, i trochę droższe. Będzie tutaj jedzenie i będzie kilka gadżetów. I to będą zakupy z TK Maxxa, Sephory, ze sklepu Ziaja i skąd jeszcze? Z TK Maxxa, z Ziaja, Sephory i z Tigera będzie jedna rzecz. Tak, Tiger w Sopocie znowu jest otwarty, jeżeli ktoś jest z Trójmiasta, to można chodzić na zakupy. Ja Was z góry przepraszam za światło, bo nagrywam przy świetle dziennym, a dzisiaj pogoda jest niezwykle zmienna. Jest duży wiatr, ogromne chmury i to słońce raz się pojawia, raz się chowa. W poprzednim filmie, który dla Was nagrałam, była sytuacja dość analogiczna i kilka osób nawet się poskarżyło, że jakość tego światła nie jest najlepsza. Bardzo Was przepraszam, ale przyznam Wam, że nagrywanie przy świetle dziennym jest dla mnie najbardziej naturalne, sprawia mi najwięcej przyjemności i jest logistycznie też dla mnie najłatwiejsze, bo nie muszę rozstawiać światła, podłączać i tak dalej. Jeżeli jest bardzo ciemno, to oczywiście to robię, ale jak jest taka pogoda jak dziś, to wolę skorzystać. No i zaryzykować, że ta moja twarz nie będzie aż tak strasznie, a raczej jej odcień tak strasznie się zmieniać. Więc kochani, zaczynamy od tego, co stoi najbliżej mnie i co wzbudza największe zainteresowanie mojego psa. I to jest taka piękna puszka Kellogg's Rice Krispies. I tę puszkę, ogromną puszkę kupiłam w TK Maxxie. W TK Maxxie jest najlepszy wybór puszek, tak dużych puszek nie ma, na przykład w lubianym przez wszystkich Pepco. I ja tę puszkę kupiłam po to, aby trzymać w niej karmę dla psa. Więc idealnie ona pasuje mi do kuchni. W TK-u były jeszcze takie różowo-białe. O, usłyszał Louis, że puszka jest otwierana i już przybiegł, już wącha miski. Tak! Chodź, przywitaj się ładnie, Louisku. Powiedz cześć, siemanko, siemanko. No dobra, Louisek, on się tak kręci przy tej puszce i ta puszka kosztowała 25 zł, więc naprawdę bardzo, bardzo przyjazna cena. Jeżeli chodzi o TK Maxx, to pokażę Wam od razu, co jeszcze kupiłam. Zepsuł mi się mój pędzel z Hakuro, ten taki, nie wiem nigdy jak te pędzle się nazywają, ja nie jestem pędzlomaniaczką, ale ten taki z płaską główką do fluidów. No i musiałam kupić szybko nowy pędzel i znalazłam taki fajny pędzel flat za 20 zł. I tak naprawdę te pędzle płaskie, a firma to jest So Eco, podobne trochę do Eco Tools, jeżeli chodzi o wykonanie, drewniana rączka i takie przyjemne, sztuczne włosie, mięciutkie. I tego typu pędzle sprawdzają się tylko do niektórych podkładów. Ja wolę te z taką grubą główką ubite, właśnie taki jak mi się zepsuł, ale musiałam na szybko coś kupić i kupiłam właśnie ten pędzel, a 2 dni później kupiłam kolejny pędzel w TK Maxxie, w Sephorze, już taki, który naprawdę lubię i który pewnie będzie mi lepiej służył niż ten, no ale lepiej mieć awaryjnie. Ja mam praktycznie po jednym pędzlu do wszystkiego, no niektóre pędzle mam podwójne, tak jak mówię, nie jestem pędzlomaniaczką, ale jednak trzeba się zaopatrzyć. Co jeszcze kupiłam w TK Maxxie, to rzeczy do jedzenia i do picia.
Przepyszna, jak widzicie już otwarta, więc wiem, że przepyszna. Herbata organiczna o smaku Chocolate Super Berry Burst. Czekoladowa herbata typu rooibos i ona ma w składzie, już Wam mówię, kosztowała w ogóle 13 zł za 20 osobno pakowanych torebek. Jak tylko skończę nagrywać, rozrywam to pudełko, wyrzucam je i te torebki przekładam do mojej drewnianej skrzyni, w której mam wszystkie herbaty, dlatego ja zawsze kupuję herbaty w osobno pakowanych paczuszkach, żeby czuć się jak w herbaciarni, we własnym domu i w zależności od humoru po prostu otwieram sobie moją skrzyneczkę i wybieram odpowiednią herbatę. A herbaty mam czerwone, białe, zielone, owocowe, po prostu wszystko do wyboru, do koloru, ziołowe. I tak. I ta herbata, słuchajcie, jest rewelacyjna. Ona ma w składzie... Aha, nie przeczytam wam, bo to było tutaj, zerwałam. W każdym razie tutaj, jak ją pijemy, to ona, te herbaty organiczne mają to do siebie, że te smaki, te aromaty są bardzo delikatne. One są tak w tle. One nie są takie intensywne, tak jak te herbaty sztucznie aromatyzowane. I tak, biorąc jeden łyk, najpierw ja na przykład wczoraj czułam czarną porzeczkę. Przy kolejnym łyku poczułam właśnie tę nutę czekolady. Potem wyczułam coś takiego bardziej jakby cytrusowego. Naprawdę rewelacyjna herbata, można powiedzieć, że z ciekawym bukietem, tak jak przy winach. I były naprawdę różne te herbaty, a zakupy robiłam w TK Maxxie w Rivierze w Gdyni, bo w naszym TK Maxxie gdańskim ostatnio jak byłam, nie było, słuchajcie, nic. Puste półki, naprawdę wyprzedane, przetrzepane, dział dla zwierząt, po prostu trageda, nic, zero. Super herbata organiczna, jeżeli ktoś lubi. I kolejna rzecz, jaką kupiłam Piotrkowi, też już tutaj są dwa podjedzone, to macaronsy i zniknęły tylko dwa, bo one nie są najlepsze i one kosztowały 12 zł, nie, 13 zł i tutaj makaronsów jest 2, 4, 6. One są bardzo ładne, one nie są tragiczne, one są po prostu bardzo, bardzo słodkie, ale jeżeli ktoś je macaronsy z prawdziwego zdarzenia piekarni, cukierni, wie jak smakują, czy był tym bardziej na przykład we Francji i próbował oryginalnych makaronsów, no to nie zasmakuje mu, ale jako taki mały, przesłodzony dodatek do kawki, no może być. Ale ja się tym nie rozporządzam, bo to jest Piotrka, gluten free, właśnie przeczytałam. Ładne opakowanie, bardzo fajne, żeby komuś za coś podziękować, taki miły, słodki gest. Za to kocham TK Maxxa, że tam jest bardzo dużo właśnie przeróżnych smakołyków, słodyczy, orzeszków, tych herbatek, takich nietypowych, których w normalnych sklepach u nas nie ma. Louis w ogóle mi siedzi na kolanach, nie wiem czy go widzicie, bo ja nie mam w tej kamerze podglądu. Teraz Wam pokażę, co kupiłam w Tigerze. Ostatnio jak spędzaliśmy z naszymi dzieciakami ferie, to wybraliśmy się na spacer do Sopotu i okazało się, że Tiger jest otwarty, więc moje dziewczyny się obkupiły w różne zabawki, takie dinozaury z wykopalisk, wiecie, że dziecko siedzi i tam dłubie. No rewelacyjne rzeczy, jakieś kolorowe pisaki znikające, jakieś figurki, zabawki, rewelacja. A matka kupiła sobie jedną rzecz i to jest taka urocza lampka, chociaż ona wygląda jak też lampka do zabawy do domku lalek Barbie. Oczywiście tak można też jej użyć, ale to jest lampka LEDowa do czytania na małą bateryjkę. Luisku, zostaw pudełeczko. I ona kosztowała 7 zł.
Więc jeżeli ktoś z Was lubi czytać w nocy, a nie chce swojego partnera budzić, który śpi obok i potrzebuje małego źródła światła, a przy okazji jeszcze nie ma kontaktu, więc potrzebuje czegoś na baterię, to bardzo Wam polecam. Świetne wykonanie, mimo że to jest bardzo mały gadżet. Przepraszam za paznokcie, że takie mam obdrapane, ale słuchajcie, po zdjęciu hybryd moje paznokcie, chyba będę musiała mimo wszystko wrócić do hybrydy, bo jak je maluję, to od razu mi odpryskują. Tragedia. Nieważne, w ogóle to nie jest film o paznokciach. W każdym razie super lampka. Ja miałam kiedyś taką lampkę kupioną w księgarni, taką, którą się wczepia na książkę i ona w ogóle była beznadziejna, bo cały czas bateria nie stykała i to światełko mrygało i ona mi się gdzieś zgubiła i kosztowała 25 zł czy 30, więc była dość droga jak na takie małe G, a ta jest naprawdę fajna porównując do tamtej. Więc to wszystko z TK Maxxa. Przejdźmy teraz do Sephory. I tak, pędzel, o którym Wam mówiłam. Ten pędzel kosztuje stówę, więc jest dość drogi, ale jakość tego pędzla i opinie, które na jego temat czytałam, sprawiły, że zapragnęłam go mieć i stwierdziłam, że wolę mieć taki pędzel i w niego zainwestować i potem nie płakać, że po 3 miesiącach mi włoski wypadły, tak jak z mojego pędzla Hakuro, niż właśnie zgubiłam się. Wolę wydać więcej i mieć inwestycje na kilka lat, bo ja naprawdę nie jestem tak jak... Trzeci raz mówię, Jezu, ale jestem nudna, powtarzam się. Nie jestem pędzlomaniaczką, wolę kupić porządny pędzel i mieć na wiele lat, żeby mi służył, niż co chwilę jeździć, kupować i wydawać bez sensu kasę, więc summa summarum i tak wydajemy więcej na te tanie produkty. Znaczy tanie, no tańsze, bo Hakuro też nie jest jakiś nie wiadomo jak tani. 4 dychy chyba ten pędzel kosztował. W każdym razie tak wygląda ten pędzel, ma solidną rękę i Ewa w Sephorze <laughs> mówiła mi, bardzo fajna dziewczyna w Sephorze w Klifie, mówiła mi, że lepiej niż stempelkowanie, jeżeli chodzi o ten pędzel, sprawdza się takie miotełkowanie, czyli nakładanie w ten sposób. Tak, no zobaczymy, no nałożę fluid, zależy jaki fluid, jaka gęstość, bla bla, wiadomo. Więc tak, kolejna rzecz to jest produkt, który mam na ustach, Luisku, kochanie, i którego już dawno chciałam spróbować i to jest Clinique Chubby Stick i kupiłam sobie kolor Rumiest Rose. Ja mam go teraz na ustach i tak mi się podobał na swatchach i w ogóle na ustach innych dziewczyn, ale mi się wydaje, że dla mnie jest troszeczkę za ciemny. Aczkolwiek jakość tego produktu, zrobię Wam swatcha może od razu, jakość tego produktu, to jak on wspaniale nawilża usta, jaki daje komfort podczas noszenia, to jest naprawdę coś rewelacyjnego, więc on kosztuje 100 coś złotych.
Na pewno będę próbowała innych Chubby Sticks. Tak. Czekaj, Louis, ja to pochowam, bo te macaronsy cię tutaj kuszą, widzę. Będę chciała spróbować jeszcze jakichś innych kolorów. I kolejna rzecz, którą kupiłam z myślą o moich przeogromnych cieniach pod oczami, z którymi będę coś chciała zrobić jesienią, jakiś wykonać zabieg, żeby te worki pod oczami były mniej widoczne, ale póki tego nie zrobię, będę się kamuflować. I kupiłam naprawdę fajnej jakości, tak mi się wydaje, że będzie fajny, bo ma świetne opinie, produkt z Make Up For Ever i to jest HD, czyli HD, High Definition Concealer. I on jest przeznaczony właśnie na cienie pod oczami. Ma bardzo dziwny aplikator, taki gumowy. Nie mam pojęcia, jak ten produkt z tego wychodzi. On kosztował dużo, bo on kosztował 160 zł chyba, ale mam nadzieję, że będzie wart swojej ceny i że moje cienie po jego użyciu znikną spod oczu. Więc no, jestem bardzo ciekawa, na pewno Wam za jakiś czas zrecenzuję ten produkt i albo się pojawi w ulubieńcach, albo się pojawi w bublach. A jak płacimy tak dużo za produkt, to mamy wysokie oczekiwania co do niego. Dalej, jeżeli chodzi o Sephorę, to kupiłam sobie taki peeling do ciała. To jest skrub cukrowy, on wygląda tak. I skończył mi się właśnie mój ukochany produkt z Patent Rub, więc stwierdziłam, że spróbuję teraz produktu z Sephory. W Sephorze jest tylko ten jeden peeling cukrowy, nie ma żadnych nut zapachowych, ale powąchałam go, bo było otwarte opakowanie i pachnie tak bardzo cytrusowo, energetyzująco, więc zapach podobny do tego produktu z Patent Rub. Nie pamiętam, ile on kosztował, ale już sprawdzam. On, słuchajcie, kochani moi, kosztował 49 zł. Kupiłam też czekoladowe mydełko do rąk, z którym mam cudowne wspomnienia jeszcze z liceum. Pamiętam, że w czasach liceum też miałam te czekoladowe produkty z Sephory. Nie, to było chyba na początku studiów. No ale w każdym razie naprawdę wiele lat temu. I miałam ochotę na jakieś właśnie jakieś produkty myjące do ciała o zapachu wanilia, czekolada, bo dawno nie używałam, a uwielbiam. Znaczy mam teraz z Balea wanilię, ale tego zapachu w ogóle nie ma i w ogóle Balea mnie tak rozczarowuje, że już nie jest taka fajna jak kiedyś. W każdym razie super mydełko do rąk w fajnym opakowaniu, bardzo, słuchajcie, niepozornym, bo on wygląda na małe, to jest 250 ml i to kosztuje 20 zł, pamiętam. Tutaj dostałam próbki zapachów, jak to zawsze w Sephorze. I kupiłam paletę <laughs> Semi Sweet z Too Faced. I żebyście nie myśleli, że kupiłam sobie drugą paletę, to tę paletę kupiłam dla EJAKEVY. Zalinkuję Wam do Ewci na dole pod filmem, do jej kanału, jeżeli ktoś jeszcze nie zna, bo Ewa nie ma dostępu do tej palety. Ja zrobiłam dla niej zakupy, w zasadzie kupiłam jej trzy rzeczy, o które mnie poprosiła. I właśnie będę jutro wysyłała jej paletę i ręczę za tę paletę, że ona jest po prostu rewelacyjna.
Dobra, dalej co tutaj mamy? To już ostatnie zakupy z Ziai. O nie, wypadły? A nie, nie wypadły. Ostatnie zakupy z Ziai, z tego sklepu stacjonarnego i weszłam do Ziai, żeby kupić dla Ewy krem, maskę do skóry wokół oczu. Ewa mówi, słuchaj, jest w Ziai podobno jakaś maska super pod oczy. No i wchodzę do Ziai, mówię pani, która tam pracuje, że jest jakaś super maska pod oczy i ta pani od razu wiedziała, o co chodzi. I to jest z tej serii Ziaja Pro. Pani powiedziała, że to jest hit sprzedażowy, że super produkt. Ja nie mam pojęcia, co to jest, nie wiem, jak działa, nie znam tego, więc mam nadzieję, że Ewciu nagrasz jakąś fajną recenzję. I ten produkt to jest ta droższa, niby bardziej profesjonalna seria Ziai, Ziaja Pro, ale i tak była niedroga, bo kosztowała 15 zł. I skusiłam się na kilka produktów również ja. Chociaż ja nie jestem największą fanką, w ogóle nie jestem fanką firmy Ziaja, nie lubię ich żeli pod prysznic, nie lubię ich kremów. Według mnie te produkty są jak woda i nie działają, ale jest kilka takich produktów, które są rewelacyjne i między innymi to jest ta pasta oczyszczająca liście manuka. Ja nie mogę jej teraz używać, bo nie mogę silnie peelingować swojej skóry, ale ja tę pastę kupiłam dla Piotra, bo on mi ją podbierał, jak ją miałam i bardzo mu ten produkt pasował. Piotr niewiele lubi kosmetyków, on jest taki bardzo, bardzo wybredny, ale pamiętałam, że ten produkt mu pasował, on ma fajny taki mentolowy zapach, naprawdę mega ściera skórę. Ten peeling jest taki bardzo konkretny, do męskiej skóry po prostu idealny. I on kosztował, słuchajcie, 8 zł, więc naprawdę nieduże pieniądze. Kupiłam też dziewczynom pastę do zębów za 5 zł, taką z fluorem. Bardzo duży wybór jest tych past, zobaczymy, sprawdzimy. W Rossmannie jest mały wybór past do zębów dla dzieci w ich wieku, więc zobaczymy i kupuję im dwie pasty, słuchajcie, na zmianę. Więc tak, słuchajcie, coś mi się tu wylało, nie wierzę. A fu, otworzył się ten produkt i się wylał, ale on pięknie pachnie, no nie powinnam mówić fu. 500 ml za 10 zł i to jest krystaliczne mydło pod prysznic i do kąpieli, Kupakao z karite, olejem z orzechów brazylijskich i makademią. Ja bym w ogóle nie kupiła tego żelu pod prysznic, bo ja miałam kilka żeli z Ziai i nie byłam zadowolona. Ale stoję sobie przy półce, wybieram jakieś produkty, coś tam oglądam, podchodzi do mnie pani z otwartym masłem i do mnie proszę powąchać. No i ja powąchałam i ta pani mnie tym zapachem, raczej ten produkt mnie tym zapachem kupił, więc wyszłam również z tym produktem ze sklepu i dokupiłam sobie jeszcze do serii takie masło brązujące z pompką. Ono kosztowało chyba 15 zł za 300 ml. Taki sam skład, brązujące mleczko do ciała nawilżająco odżywcze. No zobaczymy, jak będzie działać, zobaczymy, jak to będzie. Kupiłam też kilka maseczek dla Ewki do wypróbowania, ale będę musiała zaraz je umyć, nie będę ich teraz wyjmować i pokazać, bo to wszystko, słuchajcie, jest w tym żelu. Dobra, kochani, to wszystko. To koniec mojego dziwnego, mieszanego haulu, moich <laughs> różnorodnych zakupów. To wszystko. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Żegnam się z Wami ja i żegna się z Wami Louis. Jezu, jaki...
Jaki niezadowolony. To tyle. Widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Pa! Zobaczcie, jaka byłam szczęśliwa, jak wyjmowałam majtki Victoria's Secret, które mi Ania spakowała do paczki. No i wtedy też popularne było wysyłanie paczek przez widzów do youtuberów, których widzowie lubili.